Cześć, witajcie, cześć w kolejnym odcinku Roboty budowlane paragrafem pisane. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co można byłoby zrobić tutaj w mojej ocenie, żeby prawo budowlane w Polsce mogło być choć trochę lepsze. Tylko kilka pomysłów rzucę, wszystkie oczywiście wymagają głębszego przemyślenia i zapoznania się z tymi też pomysłami i może jeszcze coś innego by do głowy wpadło. Tak tylko na szybko, jeżeli pamiętacie, oglądaliście wszystkie moje pozostałe odcinki dotyczące prawa budowlanego. Zobaczcie, tak jak ja sobie o tym kiedyś pomyślałem i sobie to ponotowałem, co można byłoby zrobić, żeby było lepiej. Po pierwsze, być może znacie, nie wiem, słyszeliście o interpretacjach finansowych i podatkowych, które są wydawane. Może by coś należało zrobić na wzór właśnie tego w prawie budowlanym, czyli takie interpretacje budowlane ministra, które byłyby wiążące w konkretnej sprawie, tak, jeżeli mamy tutaj ten stan prawny nieostry, jeżeli mamy dużo interpretacji, dużo orzecznictwa sądu, być może wtedy moglibyśmy występować o taką interpretację do właściwego ministra budownictwa, tak, żeby nam tutaj taką interpretację wydał, która byłaby dla nas wiążąca i dla organów w tej sprawie, czy dla organów nadzoru budowlanego, czy dla organów administracji architektoniczno-budowlanej. To taki pierwszy mój pomysł. Drugi, no to mamy dużo tych takich pojęć niedookreślonych, prawda, o których Wam też wspominałem. No i na przykład można byłoby dookreślić te pojęcia, które oczywiście można dookreślić, bo też prawo, jeżeli byśmy stworzyli takie prawo typowo bez takich pojęć niedookreślonych, żeby już żadnych nie było, to ono byłoby zbyt kazuistyczne i byłoby zbyt liczne, także tutaj trzeba mieć pewną rozwagę. Natomiast zobaczcie, według mnie do prawa budowlanego należy wprowadzić pojęcie zarządcy, tak? To tutaj będę zawsze to powtarzał jak mantrę, że zarządca musi być prowadzony jako definicja legalna do artykułu 3 do słowniczka ustawowego w ustawie Prawo budowlane, żeby było wiadomo, bo teraz zarządca, tak jak Wam tam wspominałem w poprzednich odcinkach, ma wiele tutaj obowiązków, tak, tutaj może być na niego naukładany w prawie budowlanym, ma też wiele uprawnień, może być stroną postępowań i tak dalej, a nie ma powiedziane, kto to jest zarządca, a to wcale nie jest tylko ten zarządca profesjonalny z ustawy gospodarki nieruchomościami, to może być tutaj także inne osoby, tak po stronie określonych warunków, ale o tym nam mówi orzecznictwo sądów, a prawo budowlane nie mówi nam o tym nic. No mamy też tutaj, jeżeli mamy tutaj ten problem z opłat za legalizację obiektu budowlanego, o którym Wam wspominałem, tak, może należałoby odnieść się na przykład, nie wiem, do powierzchni użytkowej w metrach kwadratowych takiego obiektu, który jest objęty samowolą, tak, i według niego na przykład kwalifikować, czy ten obiekt, czy to jest pokój miałby mniejszą powierzchnię, czy obiekt miałby taką i tak dalej, i tak dalej. Ale też, bo tam mamy też według tego załącznika, co by nawiązywało do tego załącznika do tabeli w prawie budowlanym, ale też swego czasu były pomysły w kodeksie urbanistyczno-budowlanym, który u nas nie wszedł w życie. I tutaj Patrzono na to w ten sposób, że był biegły, który by po prostu wyceniał ten obiekt, który został tą samowolą i według tej wyceny tej samowoli byłaby naliczana opłata za legalizację. Temat temu do przemyślenia. Coś należy, szanowni państwo, z tym zrobić. No mamy dalej obiekty o nieregulowanym stanie prawnym, tak, na które tutaj organy nadzoru budowlanego nie mogą nałożyć tutaj żadnych nakazów, ani zakazów, ani decyzji o remoncie. No nie ma właściciela ani zarządcy takiego obiektu, tak, o to mi chodzi, jeżeli nieregulowany stan prawny. No można byłoby na przykład wskazać jasno w prawie budowlanym, że organy nadzoru budowlanego lub organy AB są uprawnione do złożenia wniosku o stwierdzenie nabycia spadku w takim postępowaniu i są zwolnione z wszelkiego rodzaju kosztów w takim postępowaniu. I wtedy jako tutaj wnioskodawca, jeżeli to postępowanie by się zakończyło, być może znaleźliby się spadkobiercy, na których można byłoby nałożyć nakaz, a jeżeli nie, no to być może gmina by to przejęła, tak, tutaj. No jeżeli by trzeba było rozbierać taki obiekt, to wymagał też nakładów finansowych ze strony państwa, żeby były zarezerwowane, no to tutaj być może w kompetencjach gminy, które mogłyby później hipotekę na takiej działce wyznaczyć i po przeprowadzeniu takiego postępowania spadkowego na przykład mogłyby sobie tę hipotekę ściągnąć za rozbiórkę takiego obiektu budowlanego, prawda? Jeżeli by wcześniej było duże zagrożenie i to na gminę by organ nadzoru budowlanego mógł taki nakaz rozbiórki nałożyć. No tutaj na pewno większa liczba szkoleń dla uczestników prawa budowlanego sobie też tutaj zanotowałem, tak? Tutaj mogłaby zostać też prowadzona, cały czas to podnosi wiedzę, podnosi kwalifikacje i tak dalej. Fajnie, że są te szkolenia, to nie oznacza, że ich nie ma, nie? One tutaj funkcjonują i dobrze, że należy tą linią tutaj iść. Zwiększenie roli tutaj w mojej ocenie i przemyślenie struktury nadzoru budowlanego nadal moim zdaniem nie ma na to pomysłu, nie ma to pomysłu na funkcjonowanie nadzoru budowlanego w Polsce, temat do głębokiego przemyślenia. Czy to powinno w ten sposób funkcjonować? Moim zdaniem tutaj nie, ale powinno się tutaj coś z tym tematem zrobić. No i wprowadzić tutaj obligatoryjne zasady dobrej legislacji i ich przestrzegać. To jest kolejna tutaj sprawa, nie tylko do prawa budowlanego, ale tutaj ogólnie. Też tutaj nie wiem, co powiecie, co sobie pomyślicie o tym. Ja na przykład jestem za tym, żeby tutaj też żadne RODO nie obowiązywało, żebyśmy też nie musieli występować, jeżeli chcemy się dowiedzieć z wnioskiem o dostęp do informacji publicznej, tylko żeby nie tylko przy prawie budowlanym, ale przy każdym akcie prawnym były imiona i nazwiska w procesie legislacyjnym, na przykład uzasadnienia do takiego projektu osób, które brały udział i były zaangażowane w uchwalanie danego aktu. Na przykład, nie wiem, wszystkie kancelarie prawne, które brały udział, oprócz tutaj miały swoje pomysły, proszę bardzo wypunktować, tak, skoro to są dobre pomysły, to trzeba się chwalić, nie? Skoro to są dobre pomysły w tworzeniu prawa budowlanego, wszyscy prawnicy inni, którzy brali magistrowie prawa też, wszyscy posłowie, którzy taki projekt kierowali i tak dalej, proszę bardzo, z imienia, nazwiska wskazane, ministerstwo też, żeby było wiadomo, kto później takie przepisy wprowadzał, kto za to ponosi ewentualnie jakąś tam nawet moralną, nie tylko prawną, ale moralną tutaj odpowiedzialność, tak? Skoro jest to dobre, no to twórzmy dobre prawo w Polsce, przecież tworzymy prawo dla ludzi. Nie wiem co o tym powiecie, bo ja ciągle tylko słyszę tutaj, to wina prawników, to wina prawników, prawnicy sobie tak tutaj wymyślili i tak dalej. I tak dalej. No chyba to jest tak nie do końca, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, że to nie tak wygląda, więc jakbyśmy to wprowadzili, to by było wiadomo, prawda, jak to wyglądało i kto przy tym brał udział. Tutaj, jeżeli chodzi o też takie obowiązki, tutaj ogólnie wprowadzenie, może z jakimiś nawet grzywnami, żeby informować organy nadzoru budowlanego o uszkodzeniach obiektów budowlanych, tak? To jeżeli ktoś nie poinformuje, to będzie to zagrożone może jakąś tam grzywną i tak dalej. To może by też było coś fajnego w prawie budowlanym. Na pewno by to gdzieś zwiększyło rolę organów nadzoru budowlanego. Co tutaj sobie jeszcze zapisałem? No na pewno fajnie, jakby tutaj organy A, B i nadzoru budowlanego były podłączone do tego systemu weryfikacji zakresu przynależności do Izby Uprawnień Budowlanych, co myślę w niedługiej przyszłości już nastąpi. Także fajnie, na plus zmiana. Dalej, fajnie, żeby też i zarówno jedne organy A, B, jak i organy nadzoru budowlanego były też podłączone do systemu ewidencji gruntów i budynków i mogły stamtąd czerpać sobie dane, co usprawniło postępowania przed tymi organami. Ta cyfryzacja cały czas postępuje w prawie budowlanym i fajnie. To mi się też tutaj podoba. Co mamy jeszcze? Co ja sobie tutaj napisałem? No i jeszcze coś by należało, szanowni Państwo, na pewno zrobić z tym przeniesieniem pozwolenia na budowę, bo tutaj też są czasem różne interpretacje, czy jeżeli na przykład ktoś jest rolnikiem, a później nie jest rolnikiem, to czy można jego przenieść to pozwolenie, czy nie. No jest to, powinno to być moim zdaniem bardziej dookreślone, chociaż tam nie ma w prawie budowlanym, że ktoś musi być rolnikiem i tak dalej, może to wynikać z innych aktów prawnych, ale powinno to zostać dookreślone, żeby ludzie nie dostali niezasadnych odmów, żeby ktoś nie mówił, że dochodzi do omijania prawa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Powinien, moim zdaniem, mimo wszystko, że w ostatnich latach ten przepis zmienił się na plus, tak? Zmienił się na plus, to nadal to powinno zostać dookreślone i powinno z tym przeniesieniem pozwolenia na budowę i tak dalej, tak? Tak myślę, że powinno się to wprowadzić. W następnym odcinku powiem Wam też, co się jednak udało, tak, bo tak troszeczkę może narzekałem, jeżeli chodzi o prawo budowlane w Polsce, ale powiem Wam, co się udało zrobić przez te lata w ustawie Prawobudowlane. Co fajnego tutaj, w mojej ocenie oczywiście subiektywnej, wprowadzono do ustawy Prawobudowlane. Pokazać Wam, że oczywiście można, tak, że oczywiście można, że te zmiany naprawdę tutaj są czasem fajne, przemyślane, tak, i że może to doprowadzić do fajnych, fajnych efektów i fajnych, fajnych skutków. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam do słuchania i subskrybowania mojego kanału wideo. Zapewniam Was, że dalej będzie równie ciekawie. Mam nadzieję, że ciekawie się mnie słucha. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.